Cześć! Dzisiaj porozmawiamy sobie o psich potrzebach. Temat, myślę, każdemu znany, często poruszany, że ich zaspokojenie jest bardzo ważne, a nawet najważniejsze w życiu psa. Jednak wciąż nie do końca wszystkie potrzeby rozumiemy tak, jak powinniśmy lub nie wiemy, że one w ogóle istnieją. I dzisiaj zaczniemy sobie od potrzeb nieelastycznych, czyli takich, które są takie same dla gatunku pies i muszą być zaspokajane każdemu psu, niewybiórczo, nie w zależności od temperamentu. Potrzeby fizjologiczne. Każdy wie, o co chodzi. Pies musi jeść, pies musi pić, żeby przeżyć. Pies musi mieć możliwość załatwienia się poza miejscem, w którym odpoczywa. Ale czy wiecie, że taką nieelastyczną i bardzo ważną potrzebą wśród tych potrzeb fizjologicznych jest również sen? Niby to jest oczywiste, bo każdy musi spać i wiemy wszyscy, jakie niesie za sobą konsekwencje brak tego snu. Natomiast bardzo często o nim zapominamy, zwłaszcza patrząc na psa jako zwierzę, które ma być aktywne, które jest aktywne i bardzo często w tej aktywności się niestety zamykamy. A ile powinny spać nasze psy? Dorosłe psy powinny lub chcą i mogą spać od 12 do 14 godzin. Zdarza się, że to dzienne, dobowe zapotrzebowanie na sen sięga nawet 16 godzin. Jest to bardzo mocno uzależnione od tego, jak pies spędził dzień, co się działo w ciągu tego dnia, jakie są jego predyspozycje względem temperamentu oraz jaka jest jego kondycja fizyczna i zdrowotna, bo wiemy, że pies, który jest chory, będzie potrzebował więcej odpoczynku i będzie więcej spał. Szczeniaki mogą potrzebować snu nawet do 20 godzin na dobę. Zobaczcie, że to jest tylko 4 godziny aktywności dziennie. I to nie oznacza, że pies przez te 4 godziny ma biegać w kółko. Tyle samo snu od 18 do 20 godzin potrzebują również psi seniorzy, którzy, można powiedzieć, że cofają się trochę, jeżeli chodzi o ilość snu, do poziomu właśnie szczeniaka i szczególnie psim seniorom powinniśmy zapewnić możliwość tego odpoczynku. No i również szczeniakom. A dlaczego sen jest taki ważny? Patrząc na nasze psy od początku ich rozwoju, tak jak na nasze ludzkie dzieci, przede wszystkim potrzebny jest im do rozwoju, do rośnięcia, do tego, żeby organizm i ciało się rozwijało. Bez snu będzie to niemożliwe. Dodatkowo sen ma bardzo duży wpływ i znaczenie dla odporności naszego psa i jego kondycji zdrowotnej. Reguluje również gospodarkę hormonalną.
Poza tym sen pozwala się ciału po prostu zregenerować, czyli jeżeli zwłaszcza nasz pies miał taki bardzo emocjonujący dzień, czy miał dość dużo aktywności fizycznej, to żeby wszystko było dobrze, żeby ta aktywność fizyczna nie miała negatywnych skutków, to ten pies musi się po prostu wyspać, po to, żeby to ciało miało możliwość się zregenerować. Jest to bardzo ważne również w przypadku, kiedy nasz pies zachoruje i bezpośrednio po chorobie. Dodatkowo, jeżeli patrzymy nie tylko na ten aspekt fizyczny, ale i psychiczny, to sen pomaga ułożyć naszemu psu w głowie doświadczenia, których doznał w ciągu dnia. Pomaga je zapamiętać, przeanalizować, pomaga zapamiętać to, co się wydarzyło, to, czego się nauczył, czyli przede wszystkim komendy i różne nowe zachowania. Więc jeżeli trenujecie ze swoim psem lub uczycie go czegoś nowego, to po takim treningu dajcie mu się po prostu wyspać, żeby miał możliwość zapamiętać to, czego się nauczył. Oprócz tego sen jest bardzo ważny, jeżeli chodzi o regulację psich emocji. Pies niewyspany będzie psem, który będzie... Przerwa na nagrodzenie za przywołanie. Jeżeli nasz pies się nie wyśpi, będzie psem, który będzie podatniejszy na bardziej intensywne i negatywne emocje. Ma to znaczenie głównie i tak najbardziej to odczujemy u psów, które są psami nadmiernie ekscytującymi się, psami lękliwymi, psami reaktywnymi czy psami agresywnymi. Jeśli więc chcemy, żeby nasz pies lepiej panował nad swoimi emocjami, był bardziej zrównoważony, to zapewnijmy mu odpowiedni jakościowo i ilościowo sen. A jak zapewnić psu taki sen? Przede wszystkim znajdź mu odpowiednie do tego miejsce. I nie będzie to twoja kanapa albo łóżko w sypialni. To ma być miejsce, które jest tylko i wyłącznie psa. Miejsce, w którym kiedy faktycznie będzie potrzebował się wyspać i kiedy wokół będzie się działo bardzo dużo, albo samodzielnie, albo z naszą pomocą, będzie mógł udać się na wypoczynek. W tym celu ustaw legowisko gdzieś, gdzie pies będzie mógł obserwować domowników, natomiast nie będzie bezpośrednio przy ciągach takich komunikacyjnych, czyli tam, gdzie ludzie się przemieszczają, tam, gdzie ludzie często przechodzą, a tym bardziej niech nie będzie to miejsce przy drzwiach wejściowych do Twojego mieszkania lub domu. Na takie miejsce idealnie sprawdza się kennel klatka, dlatego że możesz tam psa przymknąć, nie za karę. Możesz ją osłonić kocykiem i możesz go bardzo sprawnie odciąć od bodźców środowiskowych i pomóc mu się wyciszyć, a tym samym zasnąć.
Kolejna bardzo ważna rzecz to kojarzenie domu z odpoczynkiem. Niektórym psom ciężko jest zasnąć, zwłaszcza w ciągu dnia, dlatego że dom kojarzą również z miejscem aktywności. Więc jeżeli pies spacer kojarzy z aktywnością i dom kojarzy z aktywnością, to kiedy w dzień ma zasnąć? Nie róbcie tego, uczcie psa, że w domu nie ma zabawy, jest mniej naszej uwagi. Dzięki temu pies po prostu nudząc się w końcu zaśnie. Nie zaczepiajcie psa co chwilę, nie inicjujcie zabawy, nie podawajcie jedzenia, bo to wszystko sprzyja temu, że wasz pies po prostu nie będzie miał czasu się wyspać. I na odwrót, jeżeli pies jest takim bardzo mocnym natrętem i non-stop oferuje wam kontakt, non-stop oferuje zabawkę, nie reagujcie na te zaczepki, dlatego że znowu nie dacie mu się wyspać. Niech pies się po prostu spokojnie położy i odpoczywa. I ostatnia rzecz, nie budźcie swojego psa, jeżeli faktycznie nie macie potrzeby. Wiadomo, że jeżeli musicie wyjść o danej godzinie na spacer, no to musicie swojego psa obudzić. Jeżeli macie porę posiłku, albo jeżeli macie porę podania leków, albo gdziekolwiek wyjeżdżacie, jesteście umówieni na godzinę, trzeba psa obudzić. Natomiast jeżeli naprawdę nie macie potrzeby, to nie budźcie go tylko po to, żeby dać mu paróweczkę ze śniadania albo żeby go zawołać na pogłaskanie. Jeżeli pies śpi, to jest jego czas na regenerację. Pamiętajcie. I dajcie znać koniecznie pod tym filmikiem, czy wasze psy są śpiochami, czy może ekstra aktywnymi psiakami i czy macie problem z tym, że wasz pies nie potrafi się wyciszyć i faktycznie zasnąć w ciągu dnia, czy raczej jest to dla niego prosta i oczywista sprawa.